Jak leci?
Hej!
Cześć!
Nie mogę uwierzyć, że obejrzymy film w parku i będziemy siedzieć w twoim kamperze!
<laughs> Prawda? Już nie mogę się doczekać i o niczym innym w tej chwili nie marzę.
Hej, a o co chodziło w tej wiadomości z 18 milionami wykrzykników, że Skipper ma być nianią?
<clears throat> Jak leci? Co mówiłaś o wiadomości?
Widzisz, ja musiałam podzielić się radosną nowiną i stąd te wykrzykniki, których było 5, bo będziesz opiekunką pierwszy raz w życiu. Woohoo!
Co? Skipper? Opiekunką?
Tak, prawda, że super?
To niewiarygodnie wspaniale!
Dzięki, jestem na to gotowa.
Jasne, moja siostrzyczka. Spokojna i wszystko ma opanowane.
Idziemy już? Wybrałam najlepsze miejsce parkingowe.
No to jedziemy!
Jestem gotowa.
Hej, Skipper! Hej, Barbie! To jest mała Bongo.
O, ta mała kruszynka jest taka urocza.
<laughs> Dzięki. Na pewno będziesz się świetnie bawić. A z nim to już w ogóle. Ten mały to żywe srebro.
Ach, kto by pomyślał? Jest ich dwoje.
Wspominałem waszej mamie też o Johnnym, prawda? Czy zapomniałem? A, nieważne. Napiszemy z teatru.
Miłej zabawy w parku.
Wcale nie chciałam jechać, ale Skipper nie prosiła, żebym została. No to co miałam zrobić? Nie chciałam, żeby straciła pewność siebie, ale... Powiedzmy, że miałam co do tego złe przeczucia. To był jeden z tych wspaniałych, idealnych poranków w Malibu. Ups, moja wina! <laughs> Potem było już dużo lepiej.
<gasps> Nie mogę uwierzyć!
Nic nie szkodzi. W sumie to może być i bez muzyki.
Nie chodzi mi o płytę. DJ Cheapshot zwichnął nadgarstek, kiedy skreczował na jednym z koncertów. No wiecie, to ten DJ, przed którym zawsze gram. Chcę, żebym go zastąpiła na letnich rytmach.
Wow, letnie rytmy? To chyba ten słynny festiwal na pustyni.
Na którym są tysiące, jak nie setki tysięcy ludzi?
Daisy, zjawi się tam więcej ludzi niż jest mieszkańców całego Malibu.
Jasne, rozumiem. Dużo ludzi.
Super! Ekstra! Jak zagwizdać tak jak na meczach sportowych? Chciałabym umieć tak gwizdać.
Daisy, to niesamowite, prawda? To spełnienie marzeń, a ja będę mogła powiedzieć, że znałam cię przed, bo teraz właśnie jest przed.
Mogę wymyślić twój sceniczny look. Coś wyrazistego, ale nie przytłaczającego. Okej, może przytłaczać.
Ja mogę skakać dla ciebie ze sceny. Uwaga, łapcie!
Wiecie, co to oznacza?
Jedziemy w trasę!
Jedziemy kamperem Barbie!
Tak, nie ma to jak jej wymarzony kamper.
Zrobimy z wizyty dachowej wróżki magiczne przeżycie, którego Chelsea nigdy nie zapomni.
Znowu ma ten błysk wokół. Nie mamy wyboru.
Wchodzimy w to.
Świetnie, w porządku. Kto ma skalnego pingwina? No dobrze, czyli żadna nie ma pingwina. To nie problem. Możemy po prostu udawać, że doktor Ernesto jest z nami.
Jak?
Może będziemy wydawać pingwinie odgłosy?
Czyli...
Takie, które nie brzmią, jakbyś się krztusiła, ale jesteś blisko. Okej, teraz zajmijmy się samą dachową wróżką, płatkami kwiatów i melodią na flecie.
Okej.
Świetnie. Rodzinny okrzyk Robertsów na 3.
Raz, dwa, trzy!
<clears throat> Spójrz, różowe płatki kwiatów.
Naprawdę? Wow.
Na dole widziałam ich więcej. Myślisz, że to sprawka dachowej wróżki?
Wiesz, możliwe.
Tak, to sobie pogdakaliśmy.
Tato!
Oj, daj spokój. Równonoc jest już jutro. Dopiero się rozkręcam.
Co to noc równań?
<laughs> Równonoc. Dzień i noc są w idealnej kosmicznej harmonii. Wtedy nawet jajka wyczuwają równowagę pozaziemskich zjawisk i balansują na czubku. O, o.
Mamy tradycję, że oglądamy spadające gwiazdy i stawiamy jajka na czubku. Jest miło. Pijemy kakao, jemy pizzę z sałatką jajeczną, a tata rzuca złymi żartami o jajkach.
Złymi? Przecież je uwielbiasz.
<laughs> Ja już nie mam 6 lat, tato.
Hej, czyli ja jestem gorsza? Dlaczego wcześniej o tym nie mówiliście?
Ha. W sumie zawsze spałaś, kiedy my wychodziliśmy.
Właśnie, to taka nasza wspólna tradycja. Na przykład Stacy i tata co roku chodzą po linie na plaży.
O.
Tada!
A na drugim miejscu George i Stacy Roberts. Na drugim?
Jak to? Kto jest lepszy od nas?
Z nim nikt nie ma szans.
Albo Skipper i tata chodzą na wystawę nowych technologii.
Podoba mi się. Też chcę mieć z tatą tradycję.
Jasne. Rozpakujemy zakupy i zastanowimy się, co to może być.
Świetnie.
Barbie była w twoim wieku, kiedy pierwszy raz świętowaliśmy równonoc. <laughs> Nie odwołujesz planów, prawda?
Co? No co ty? To moja ulubiona noc w roku. Ja jestem burmistrzem? Jak do tego doszło?
Zostałaś wybrana.
A, to całkiem miłe.
Zapraszam za mną. Masz pierwsze spotkanie.
Dzień dobry. O! Au! Często nagradzana reporterka Barbie. Miło panią poznać. Skomentuje pani kryzys? Jestem burmistrzem, a do tego reporterką?
W mieście przyszłości wszystko jest możliwe.
Okej, ale moment. Mówisz, że jest jakiś kryzys? W ostatniej chwili burmistrz Barbie nie jest gotowa na zbliżającą się katastrofę. Nie, po prostu... O czym ty... Wiesz, co to jest? Twoje największe osiągnięcia. Najnowszy system transportowy miasta przyszłości, niedawno otwarty dom dla bezdomnych zwierząt, przepiękny piknikowy park do spędzania czasu z rodziną, a to wszystko dzięki naszej burmistrz Barbie. Naprawdę zależy ci na obywatelach naszego miasta. Zgadza się, ale sami słyszeliście. Mówi, że jej zależy, ale nadal nie ma planu, jak ochronić nas przed tym czymś na niebie, które leci prosto na nas. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Już o tym mówiliśmy. Dziwny, ogromny obiekt pędzi prosto w stronę miasta.
Przepraszam, ale w dzisiejszym grafiku pani burmistrz nie ma nic na temat tego obiektu.
Lepiej sprawdź drugi raz. Właśnie o tym powiedziałam.
O, tu coś jest. O 14:00. Dziwny obiekt leci na miasto przyszłości. Ha, jak mogłem to przegapić?
To może oznaczać tylko jedno.
Że mnie zwalniasz?
Wow, coś dziwnego wisi dziś w powietrzu. Nie, skoro jestem burmistrzem, muszę coś na to zaradzić. Zdobędziesz dla mnie więcej informacji na temat tego obiektu z zaufanego źródła. Może od naukowca, który zna się na planetach, galaktykach i na kosmosie?
Robi się.
Burmistrzu Barbie, chodź szybko, musisz to zobaczyć!
Patrz na to, Barbie! Nauczyłam ją paru sztuczek. Na pewno zaimponuje właścicielom. Dobrze. Księżna, siad! A teraz goń własny ogon. Teraz do góry i poproś. I co o tym myślisz?
Ech, pięknie. Dziwnie, ale pięknie. Wiesz co? Na wszelki wypadek mam też zapasowe sztuczki.
Puk, puk! Masz coś na moją wyprzedaż garażową?
Chelsea, rozejrzyj się. Odgruzowałam swój pokój. Uwolniłam się od materialnych dóbr.
Ha? Serio?
Ech, płyty to nie śmiecie. To styl życia.
Masz tutaj coś, co nie jest płytami? Na przykład to. Zdjęcie z autografem Hello Creamy.
Jeśli uważasz, że ktoś się zechce, nie wiem, czy to prawdziwy autograf, skoro Hello Creamy nie istnieje naprawdę.
Właśnie dlatego jest takie wyjątkowe. Wezmę je.
W porządku, jeśli to sprawi ci radość. Dobrze, na czym skończyłam? A, o. Chyba tu.
Księżna gotowa? Zaczynaj. Brawo, księżna!
Do boju, do boju!
Brawo!
Genialne! Jej właściciele na pewno jej nie sprzedadzą.
I co, Harriet? Myślisz, że będą pod wrażeniem tego, co potrafi?
Za chwilę się przekonamy. Właśnie przyjechali.
Co? Księżna należy do nich?
Rerdonowie.
Zwierzęta!
Gotowa? <laughs> Pewnie przyjemnie zamartwiać się tylko tym, gdzie się teraz bawić.
Barbie! Hani ma sporo spraw na głowie. Musi ganiać motylki, zakopywać kości, uczyć się sztuczek.
<laughs> Tak, masz rację.
A do tego musi nas chronić.
Chronić nas przed czym?
Przed wieloma zagrożeniami, o których nie mamy nawet pojęcia. Prawda, Hani?
Co to za zagrożenia?
Hej, widziałyście gdzieś piszczałkę Ruki?
Nie, przykro mi. Powiesz, co masz na myśli?
Wiesz, może lepiej od razu ci o tym powiem. Jakieś kilka dni temu, kiedy wszyscy słodko spaliśmy, DJ odkryła straszliwą tajemnicę.
Mam cię! Ruki, Hani, zostawcie to! Słuchajcie, coś jest nie tak z moją pieszczałką.
Z tym strasznym, piszczącym krokodylem?
To jest aligator, Hani, a nie krokodyl. Piszczące krokodyle występują w Azji i w Afryce. Ja nigdy temu czemuś nie ufałam. Pewnego dnia go złapię, pogryzę, przeżuję i wytrzącham. Arrrr!
Przemoc niczego nie rozwiąże, Ruki. Powiedz, co zobaczyłaś.
Tu nie mogę wam powiedzieć. Muszę zwołać tajne zebranie.
Hej, co tu się dzieje? Ściśle tajne zebranie, Taffy. O rety! Uwielbiam je!
I wtedy pieski pobiegły do tajnej kryjówki.
Czyli pieski ze sobą rozmawiają?
Jasne, że tak. A co myślałaś? Że piszą listy? Nieważne. Opowiadam dalej.
W porządku, mamy jedną godzinę. Bierzmy się do roboty.
Myślę, że te części składają się w jakąś całość.
Wskazówka! Tak, zaraz wyjdziemy. W globusie są dwie pineski. <gasps> Podróżujący nie byli tylko w różnych czasach. Byli też w różnych miejscach.
Hej, Niki, pomóż mi z tą układanką.
Patrzcie na to! Złożyłam z tego lornetkę. O co tu chodzi?
Wyszliśmy już? I na co komu lornetka w pokoju bez okien? A poza tym to w ogóle jest legalne?
Ha, dziwne. Wszystko jest w niej podwójne.
Barbie, chodź na chwilę. Tak sobie myślę, że ta cała historia jest o pewnej parze, o dwojgu ludziach.
Chcesz powiedzieć, że jeśli nastawimy zegar na drugą...
Może uciekniemy z wehikułu czasu.
Myślę, że wpadłeś na pewien trop, agencie Carson.